Jeżeli ktokolwiek jakimś cudem miał jeszcze wątpliwości co do prawdziwych intencji Moskwy, od wczoraj nie ma już żadnych argumentów. Celem działań faszystowskiego reżimu Putina jest zdobycie ziem ukraińskich i wymordowanie ludności cywilnej, czyli ludobójstwo. Jak to powiedział mer Kijowa Witalij Kliczko, Rosja chce Ukrainy, ale bez Ukraińców. Wczorajszy atak rakietowy na kilkanaście ukraińskich miast miał ludność przestraszyć, miał ich przerazić, ale Ukraińcy tyle już widzieli i tyle już przeżyli od dwudziestego czwartego lutego, że histeryczny atak Putina nie jest w stanie złamać ich ducha. To na Zachodzie atak rakietowy na miasta ukraińskie powinien zrobić ogromne wrażenie. Ukraina na gwałt potrzebuje najnowocześniejszych systemów obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej oraz broni dalekiego zasięgu. Takie decyzje muszą zapadać już, w tym w przyszłym tygodniu. Niemcy wreszcie, wszystko na to wskazuje, przyspieszają dostawy broni na Ukrainę. Ameryki nie trzeba do tego przekonywać, ale ruszyć się powinna wreszcie także Francja, która do tej pory o zgrozo dostarczyła Ukrainie mniej broni niż Czechy czy Estonia. Panie prezydencie Macron, do dzieła. Także teraz piętnować trzeba jeszcze mocniej tych polityków i te partie europejskie, które otwarcie kolaborują z reżimem Putina. Wczoraj Węgry Orbana podpisały umowę na budowę rurociągu, którym rosyjska ropa ma trafiać do Serbii. W Europie Zachodniej jest wielu polityków, którzy sympatyzują z Putinem. Z nimi nie wolno się pokazywać, nie wolno wspólnie występować. To komunikat także do liderów PiSu, którzy ciągle upierają się przy paktowaniu z proputinowcami.